Wyścigu, ostatnia runda wyścigu i oto ładne zwycięstwo, ładne zwycięstwo Adama Stachowiaka. Adam Stachowiak walczy będzie szybki. Łoskowice, Grzegorz Stępniak przed Bartkiem Matysiakiem. Grzegorz Stępniak jest pierwszy, Grzegorz Stępniak jest pierwszy, C C C Polsat Kołkowice, a na drugim miejscu wkracza linię to Konrad Kot z ekipy Lasnego Kolarza. Odwdzięczył się Państwu. Znakomicie wygląda pan Franek, pięćdziesiąt trzy lata, forma dwudziestolatka, a oto Bartłomiej Matysiak, świetny kolarz, pan Piotr Woś. A Państwo nie żałują oklasku, była piękna ucieczka, była piękna jazda. Proszę Państwa, zmieniają się kolarze na podium. Kendler, prosimy bardzo. Brawo. W roku ubiegłym dwa etapy podczas Bałtyk-Karkonosze i osiem wygranych w ubiegłym. Świetny kolarz, świetnie radzi sobie także na torze. I pogratulujmy. Serdecznie gratulujemy. Telewizja Kręci.
Inicjatywa to była, że tak powiem, odgórna organizatorów wyścigu Tour Karkonosze, Bałtyk. I oni to wystąpili tutaj do, z wnioskiem do naszej gminy, aby współfinansować ten wyścig, a przez to przeprowadzić jego etap, konkretnie zakończenie etapu właśnie w Czaplinku. I myślę, że to był bardzo dobry pomysł.
Bo tego typu imprezy w Czaplinku jeszcze nie było i pewnie niedługo, niedługo, długo jeszcze nie będzie. Dzisiejszy etap wyścigu Bałtyk-Karkonosze był również okazją do przeprowadzenia takiego mini wyścigu właśnie wśród dzieci. I tam byli już pierwsi, pierwsi zwycięzcy i myślę, że tego rodzaju imprezy właśnie promujące rowery, kolarstwo yy, będziemy promować i, i rozpowszechniać w naszej gminie, żeby właśnie tego rodzaju sport, tego rodzaju zajęcia dla dzieci i młodzieży no, stały się zajęciem powszechnym.